Zgodnie z obietnicą Bee Gees i Saturday Night Fever. Drodzy Państwo, dosłownie już za kilka sekund. Jeszcze chwilę, jeszcze krok i wejdziemy w nowy rok. Niech się życie z górki toczy, niech nam wiatr nie wieje w oczy spełnienia marzeń i wielu wrażeń. To kolejne życzenia od Państwa. 71 151. Te życzenia i pozdrowienia oczywiście popłyną jeszcze po północy. To jest pierwszy program Polskiego Radia, to jest Sylwester z radiową jedynką. Minęła północ, słuchają Państwo pierwszego programu Polskiego Radia. Jest 1 stycznia 2014 roku.
W imieniu Zarządu Polskiego Radia składam najserdeczniejsze życzenia noworoczne wszystkim słuchaczom Polskiego Radia. Życzę Państwu zdrowia, wielu sukcesów i powodzenia w nadchodzących 12 miesiącach. Niech w codziennym życiu zawsze towarzyszą Państwu programy Polskiego Radia pełne rzetelnych informacji, ciekawych komentarzy i muzyki w najlepszym guście. Niech nowoczesne radio publiczne w 2014 roku będzie dla Państwa źródłem pozytywnych wartości, mądrym przewodnikiem po Polsce i świecie, przyjacielem, który w codziennym zgiełku doradzi, zainteresuje, ale i także rozbawi. Korzystając z okazji, bardzo dziękuję Państwu za obecność i liczne wyrazy sympatii. Wszystko bowiem, co robimy, robimy z myślą o naszych słuchaczach. W 2014 roku chcemy nadal rozwijać naszą ofertę, tworząc najwyższej jakości programy interesujące i łatwo dostępne dla każdego z Państwa. Życzę, aby nowy rok spełnił wszystkie Państwa oczekiwania, a Polskie Radio przekazywało tylko dobre wiadomości o naszych sukcesach i osiągnięciach. Szczęśliwego nowego roku.
W 2014 roku życzę Państwu przede wszystkim spełnienia. Życzę Państwu tego, czego Wy sami w najskrytszych życzeniach możecie sobie życzyć. Więc chciałbym, żebyśmy teraz wszyscy pomyśleli jakieś życzenie Jeżeli już pomyśleliśmy, to mam nadzieję, że ono spełni się właśnie w 2014 roku. My w Polsce życzymy zazwyczaj sobie zdrowia, pieniędzy i jeszcze raz zdrowia i te życzenia właściwie tak uniwersalne, proste, przewijają się od Wigilii do Nowego Roku i nie chciałbym, żebyśmy dzisiaj od nich uciekali, a zatem również tego Państwu życzę zdrowia, spełnienia sukcesów osobistych i zawodowych i chciałbym życzyć Państwu czegoś wyjątkowego, żeby ten rok 2014 zapisał się jakąś wyjątkową kartą w Państwa życiu. Kiedyś mówiło się, obyś żył w ciekawych czasach. Jedni uważają, że jest to przekleństwo. Ja mam nadzieję, że jest to dla nas wszystkich wyzwania. Zatem, żeby ten 2014 rok był rokiem wyjątkowym, ciekawym, interesującym i obfitującym we wszelkie dobra. Tego Państwu serdecznie i z całego serca życzę. Kamil Dąbrowa, szef Radiowej Jedynki.
Sylwestrowy wieczór spędzają Państwo z programem drugim Polskiego Radia. Oto jego kulminacja. Zbliża się północ. Tu program drugi Polskiego Radia. Wybiła północ, mamy nowy 2014 rok. Zza zamkniętych okien już dobiegają odgłosy fajerwerków, więc może otwórzmy.
Ale już się ubieram.
Redaktor Gregorczyk zakłada czapkę, otwiera okna i te odgłosy wtargnęły do studia z całą mocą, a zatem przy takim akompaniamencie pora na życzenia noworoczne. Myślę, że jeszcze raz wrócimy do tych bezpretensjonalnych życzeń wnuczki Andrzeja Poniedzielskiego.
Abyśmy mieli coś tam i żeby było jakoś, prawda? Oraz życzymy Państwu mnóstwo, mnóstwo świetnej muzyki i tego, żeby w tak zwanym prawdziwym życiu wiodło się Państwu dobrze i spokojnie, aby muzyka była nie ucieczką od tego życia, ale jedynie jego wzbogaceniem.
Ja bym chciał w swoich życzeniach odnieść się do słów Tymona Tymańskiego, które padły w minionym roku. Tymon Tymański mówił o wznoszeniu fabryki własnego umysłu i później o rzetelnej pracy w tej fabryce własnego umysłu. A zatem niech nam się uda rozbudowa fabryk naszych umysłów i niech nam się chce w tych fabrykach codziennie pracować.
Madame et monsieur, 60 sekund.
Justin Timberlake na zakończenie tego roku. I teraz musimy się postarać, żeby nasz korek od szampana wystrzelił w odpowiednim momencie.
Dobrze, że mam okulary.
<laughs> Nie, ja mam niezłą wprawę w otwieraniu szampana, więc nie jest źle.
Okej. Drodzy Państwo, 40 sekund.
No i piosenka nam się skończyła. Mamy 30 sekund do północy. Michał Bagański, jak Państwo słyszą, wraz ze mną już w studiu.
Dobry wieczór.
Przygotowany.
25 sekund do 2014 roku. Pamiętam czas, kiedy zastanawiałem się, jak to będzie w 2000. 20 sekund do nowego roku. To już
Ja proponuję, że jak będzie 15, to odliczę od 15.
jest.
No to odliczaj.
Ach, to ja, przepraszam bardzo. To w tym momencie mamy już 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Mamy 2014 rok.
Drodzy Państwo, wszystkiego najlepszego w nowym roku. U nas
Niech się spełnia. Niech będzie pełen energii.
ładnie szumi? Ładnie szumi, jak należy. Zdążyliśmy na czas. Wszystkiego dobrego. Ty przygotowałeś również utwór na początek nowego roku.
Tak, bo to jest utwór, który mam nadzieję będzie brzmiał przez ten następny 2014 rok i nada mu ton. Proszę go posłuchać. Wszystkiego najlepszego.
Wszystkiego najlepszego.
No to spokojnie możemy już machać i żegnać 2013 rok, ale z otwartymi ramionami powitać ten nowy 2014, który wielkimi krokami zbliża się do nas. Bądźcie gotowi, bo to już teraz.
9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
No to mamy 2014 rok. Życzymy Wam wszystkiego, wszystkiego najlepszego, aby Wasze wszystkie marzenia się absolutnie w tym roku spełniły, aby ten rok był bezproblemowy i towarzyszyła Wam czwórka za każdym razem.
I żebyście się dużo uśmiechali i byli szczęśliwymi ludźmi. O!
Filip Donacja, jesteśmy z Wami do pierwszej.
Kuba Marcinowicz.
I've been waiting all night for you to tell me what.